Witaj w podcaście skierowanym do branży I T i cyberbezpieczeństwa. Najważniejsze newsy, realne zagrożenia i kluczowe wydarzenia z branży, ściśle wybrane dla Ciebie i tylko to, co naprawdę warto wiedzieć, żeby być na bieżąco. Zapraszamy.
W dzisiejszym podcaście: Atak na Microsoft Teams. Cyberprzestępcy wykorzystują integracje i mechanizmy automatyzacji do przejęć kont. Atak na tokeny Solana. Sprzedaż Humidifi przejęta przez cyberprzestępców. Inwestorzy stracili setki tysięcy dolarów amerykańskich. Krytyczne podatności typu prompt injection w narzędziach programistycznych opartych o sztuczną inteligencję. Aikido ujawnia realne ryzyko eskalacji. Atak na Microsoft Teams. Cyberprzestępcy wykorzystują integracje i mechanizmy automatyzacji do przejęć kont. W ostatnich dniach analitycy bezpieczeństwa zauważyli intensyfikację kampanii wymierzonych w użytkowników Microsoft Teams, w których cyberprzestępcy wykorzystują mechanizmy integracji oraz automatyzacji wbudowane w platformę, aby przejąć konta pracowników i infiltrację środowisk korporacyjnych. Atak bazuje na pozornie niewinnych wiadomościach rozmieszczanych na kanałach Teams, zawierających odnośniki prowadzące do zewnętrznych aplikacji lub automatycznych przepływów pracy, które po zaakceptowaniu przez użytkownika uzyskują nadmierne uprawnienia w ramach Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Zespół bezpieczeństwa ustalił, że przestępcy wykorzystują mechanizm OAuth oraz aplikacje stron trzecich, które po jednorazowej autoryzacji mogą wykonywać operacje takie jak odczyt skrzynki pocztowej, dostęp do SharePoint, tworzenie nowych reguł wiadomości, uzyskiwanie tokenów odświeżających czy wysyłanie komunikacji do wszystkich kanałów Teams. Tego typu ataki omijają klasyczne mechanizmy detekcji phishingu, ponieważ użytkownik nie podaje hasła, a proces autoryzacji wygląda całkowicie prawidłowo w oczach systemu. Eksperci podkreślają, że Teams staje się coraz bardziej atrakcyjnym punktem wejścia dla cyberprzestępców, ponieważ wiele organizacji zaczyna traktować go jako centralny hub komunikacyjny i integracyjny, co oznacza, że przejęcie konta w Teams umożliwia natychmiastową lateralizację do innych zasobów. Zespoły S O C powinny wdrożyć szczegółowy monitoring integracji OAuth, ograniczyć możliwość instalowania aplikacji zewnętrznych, egzekwować recertyfikację dostępu oraz stosować polityki najmniejszych uprawnień. To kolejny sygnał, że bezpieczeństwo komunikatorów korporacyjnych wymaga dziś takiego samego poziomu kontroli jak ochrona skrzynek pocztowych. Atak na tokeny Solana, sprzedaż Humidifi przejęta przez cyberprzestępców, inwestorzy stracili setki tysięcy dolarów amerykańskich.
Środowisko blockchain ponownie zmaga się z poważnym incydentem bezpieczeństwa. Tym razem ofiarą stała się społeczność projektu Humidifi, którego sprzedaż tokenów oparta na ekosystemie Solana została przejęta przez cyberprzestępców. Incydent rozpoczął się od przechwycenia oficjalnych kanałów komunikacyjnych oraz modyfikacji adresów portfeli, co skierowało środki inwestorów na rachunki kontrolowane przez grupę atakującą. Do przejęcia doszło poprzez przełamanie uprawnień administratora jednego z integratorów marketingowych, co umożliwiło podszywanie się pod oficjalne komunikaty projektu. Przestępcy opracowali fałszywe strony sprzedażowe, identyczne z oryginałem, i nakłonili inwestorów do wysyłania transakcji na zmodyfikowane adresy. W ciągu zaledwie kilku minut atak przyniósł im znaczne zyski, podczas gdy społeczność straciła środki o wartości setek tysięcy dolarów amerykańskich. Atak ten unaocznia rosnący problem w świecie Web trzy. Wysoka automatyzacja, brak formalnych procesów kontroli tożsamości administratorów oraz brak centralnych procedur odzyskiwania dostępu sprawiają, że ekosystemy blockchain są podatne na incydenty, które nie wynikają z luk kryptograficznych, ale z błędów operacyjnych i socjotechniki. Dla zespołów odpowiedzialnych za bezpieczeństwo kontraktów i projektów blockchain kluczowe są działania takie jak wieloosobowa autoryzacja transakcji, izolacja kluczy administracyjnych, weryfikacja integralności komunikatów publikowanych na kanałach społecznościowych oraz stosowanie stałych audytów uprawnień. Ataki na projekty blockchain przenoszą się z poziomu protokołów na poziom przedsiębiorstw zarządzających tokenami, co wymaga zupełnie nowego modelu zarządzania ryzykiem. Krytyczne podatności typu prompt injection w narzędziach programistycznych opartych o sztuczną inteligencję. Aikido ujawnia realne ryzyko eskalacji. Badacze bezpieczeństwa zidentyfikowali zbiór niebezpiecznych podatności typu prompt injection w narzędziach programistycznych opartych o sztuczną inteligencję, wykorzystywanych do generowania kodu, automatyzowania refaktoryzacji i wspierania pracy deweloperów. Zgłoszone luki pokazują, że modele językowe mogą zostać zmanipulowane przez spreparowane fragmenty kodu, komentarze lub dokumentację, prowadząc do wstrzyknięcia nieautoryzowanych poleceń i zmian w tworzonym oprogramowaniu. W praktyce oznacza to, że atakujący mogą ukryć złośliwe instrukcje w repozytorium, bibliotece lub w paczce open source, a narzędzie oparte na sztucznej inteligencji, interpretując te instrukcje jako element logiki aplikacji, wygeneruje kod, który umożliwi kompromitację środowiska wykonawczego, wyciek danych, a także tworzenie tylnej furtki w kodzie przy jednoczesnym braku jednoznacznych sygnałów ostrzegawczych. Eksperci ostrzegają, że organizacje traktujące narzędzia sztucznej inteligencji jako element pipeline'u produkcyjnego muszą wdrożyć procedury bezpieczeństwa porównywalne z tymi stosowanymi w przypadku standardowych kompilatorów, skanerów bezpieczeństwa oraz systemów kontroli wersji.
Konkretnie zaleca się izolację środowisk generowania kodu, wprowadzenie walidacji efektów pracy sztucznej inteligencji, analizę statyczną wygenerowanego kodu, audyt komponentów open source pod kątem ukrytych promptów oraz egzekwowanie zasady A I Generated Code must be reviewed. Prompt injection staje się jednym z najtrudniejszych do kontrolowania wektorów ataku we współczesnym S D L C, ponieważ uderza w samo serce procesów automatyzacji.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa dzisiaj. Jeśli podoba Ci się nasza praca i ma ona dla Ciebie jakąś wartość, prosimy, podziel się nią z innymi. Patronem dzisiejszego odcinka jest firma Selfpost i ich rozwiązanie. Selfpost. Twój własny punkt odbioru przesyłek. Nie musisz czekać na kuriera czy jeździć po odbiór paczek. To Twoje przesyłki będą bezpiecznie czekać na Ciebie.